Więc siedzimy na krześle, na krawędzi, tak żeby tutaj też przy okazji pracowały mięśnie pleców, mięśnie brzucha. Nie używamy podparcia. Stopy, kolana ustawiamy na szerokość naszych bioder. I teraz z wdechem unosimy nasze palce. Staram się trzymać resztę stopy na podłodze i z wydechem opuszczamy palce. Więc w zależności od tego, jaka jest siła waszych mięśni, możecie je tylko opuścić lub próbować je lekko wcisnąć w podłogę. Z wdechem unosimy palce, z wydechem opuszczamy lub dociskamy. W ten sposób będziemy angażować do pracy, wzmacniać mięśnie naszych nóg. To w szczególności będą mięśnie ud. Na początku możecie tego w ogóle nie czuć, jeżeli mięśnie są słabe i nie macie nad nimi dużej kontroli, ale z czasem, kiedy będziecie systematycznie ćwiczyć, wykonywać ten zestaw, to zaczniecie odczuwać, że uruchamiają się, uaktywniają się mięśnie uda, mięśnie łydki, kostka.